Dzień dobry. Pierwsze pytanie, czy panu nie jest zimno?
Nie.
Czy jesteś survivalowcem?
Tak.
Dobra, co ci najbardziej w życiu wnerwia?
Moje własne błędy.
To piękne, co mówisz. Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.
Co w ogóle dzisiaj robisz? Co tu robisz?
Dzisiaj robię materiał o tym, co wnerwia Polaków najbardziej.
Do dzień dobry?
Do dzień dobry, tak. Co panią najbardziej na świecie wnerwia?
O matko, korki. Maksymalnie.
Jak ludzie na ciebie reagują?
Trzeba mieć dla tych ludzi patent. Znaczy, nie możesz podejść i przepraszam bardzo, bo ja bym chciał, bo ja jestem z telewizji. Tylko trzeba jasno i konkretnie. Podchodzisz i sru od razu z pytaniem. Od razu bym ci to pokazał tutaj na jakimś przykładzie. Czekaj. O, jest. Dzień dobry. Dzień dobry, ale ja jedną sekundę mam.
Dziękuję, dziękuję. Ale ja mam zielone światło.
Co cię... A ja też mam zielone światło i pędzę razem z tobą. Co cię najbardziej w życiu wnerwia?
Co nierówności, nierówności.
Jakie nierówności?
Z, e, ekonomiczne.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Widzisz? To jest to, o czym ci mówiłem. Nie odpuszczasz do samego końca, a Paweł gra.
Pomagało mu nazwisko Chajzer, jak poszedł do pracy w mediach?
Myślę, że nie. Myślę, że na to nazwisko musiał zapracować i chyba pracuje cały czas. Pamiętam też sytuację ze szkoły, kiedy pani nauczycielka powiedziała, że jak nie będzie się uczył, to skończy tak jak ojciec w Polsacie. Jak nie będziesz się uczył, to skończysz tak jak twój ojciec. To idź na całość w telewizji Polsat.
Była w ogóle jakaś inna opcja niż praca w, w showbiznesie, w mass mediach?
Pierwsze marzenie to była szkoła policyjna w Szczytnie. Właśnie na fali ekstradycji i, i komisarza Halskiego. No ale to gdzieś się tam rozmyło.
Zrobiłeś coś w tym kierunku?
E, tak, jeździłem samochodem bez prawa jazdy i mówiłem policjantem za, policjantom za każdym razem, jak mnie zatrzymywali, ale ja zdaję do Szczytna, jak mi teraz pan tutaj coś tam w papierach, to mnie nie przyjmą. A, okej, no jak tak, to tak. Więc to mm, tyle dobrego. A potem szkoła aktorska miała być. No i tu ojciec mnie wyleczył, na szczęście. Miał rację.
Filip Chajzer ostatecznie wybrał dziennikarstwo. Zaczynał w prasie, potem było radio, a następnie już telewizja. Podstawy pracy reportera telewizyjnego zdobywał w kanale T V N Warszawa.
Środa, godzina dwudziesta trzecia. Ogromna burza zaczęła się pięć godzin temu, a jednak deszcz ciągle pada. How you say it in uh, French?
C'est super.
C'est super, super génial, super génial.
Super. Yeah. Super génial. Yeah.
Tak się bawi, tak się bawi! Warszawa!
A po jego zamknięciu trafił do Dzień Dobry T V N. Tu się rozwinął i zdobył popularność.
Zimno!
W pracy jak z nim jest?
W pracy z nim jest bardzo fajnie. E, oprócz tego, że jest despotą i chciałby wszystko po swojemu, to e, ponieważ
Nie, to nie jest despotyzm, to jest profesjonalizm.
właśnie mamy przykład tego w tej chwili, na czym polega despotyzm Filipa.
Nie, bo ja zawsze chcę po prostu, żeby wszystko, ale to wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Tak, ale teraz ja mówię, Chajzer, wiesz, ja wiem, że to jest program o tobie, ale teraz będę mówiła ja, ale dla odmiany będę mówiła o tobie, więc będziesz zadowolony.
A, bo to, bo teraz jest taka akcja, że ty o mnie. Czyli taki benefis tak jakby.
Taki benefis.
A, dobrze.
No dobrze, w każdym razie pracuje się z nim świetnie, ponieważ to jest człowiek, który jak coś robi, to robi to na sto procent. E, nieważne co robi, ale co by nie robił, to to zawsze e, daje z siebie wszystko, na krótko, e, ale za to wszystko. <laughs> Trzeci rok deska leży, już mam dosyć tego po uszy. Kontakt zepsuty, drugi rok. Nienaprawiony.
Ostatnio Ula i Filip zrobili wspólny felieton o tym, jak polskie małżeństwa radzą sobie z domowymi naprawami.
Ja cię mam dosyć, mamusia mi mówiła, żebym wyszła za Sławka.
Próbowałaś najpierw na nim, czy coś jest w stanie naprawić w domu? Potrafi?
Ja potrafię wszystko naprawić.
E, ja wierzę w to, że Filip umie wszystko.
Nie, nie, ja umiem, umiem, umiem.
Filip umie jak chce.
Małgorzata umie?
Umie jak chce, naprawdę.
Umiem jak chcę, tak.
Jak chce, to potrafi zrobić w domu wszystko.
Usiądziecie wreszcie?
Nie, ja nie siadam.
Siadamy.
Poznaliście się w pracy. I co, najpierw była przyjaźń zawodowa, czy od razu już coś iskrzyło?
Tak. Przyjaźń zawodowa, ale przed przyjaźnią ja byłam przekonana, że Filip mnie bardzo, ale to bardzo nie lubi, bo nie odzywał się do mnie ani słowem.
To jest jej wersja i ona w ogóle opowiada jakieś straszne głupoty, ja tego w ogóle tak nie pamiętam.
Później mówił, że zawsze strasznie się wstydził do mnie odezwać.
Pamiętasz, jak ją zaczepiłeś?
Nie.
I jakie były pierwsze słowa?
Nie.
A pierwsza dłuższa rozmowa?
Nie. Nie pamiętam.
Po dwóch chyba latach pracy razem na jakiejś imprezie firmowej, naszej integracyjnej, redakcyjnej, kiedy zaczął ze mną rozmawiać, okazało się, że mamy strasznie dużo wspólnych tematów. To był bardzo długi wieczór, spędziliśmy go chodząc po mieście, po starówce i tak przesiedzieliśmy chyba do rana. To nas chyba połączyło.
Cokolwiek z waszego związku pamiętasz?
Tak, bardzo wiele dobra.
Na przykład?
<laughs> Ja bym sobie w życiu sam nie poradził.
Instrukcja, jak żyć, kiedy wyjeżdżam.
Szkoła przetrwania. Różka skarpetuszka nie istnieje. It's so brutal. Miejsca. Pod biurkiem. Fakt. Zawsze tam leżą skarpety. Pod fotelem.
Też zawsze leżą pod fotelem.
Zawsze. Pod kanapą. Zawsze. To nie są dobre skrytki na to, co po powąchaniu jest jak broń biologiczna. Możesz sprzedać patent Putinowi w nawiasie, a najlepiej ukryj je w pralce.
No i co? Instrukcja napisana i co? I nie korzysta.
Jeszcze nie skorzystał.
Nie, nie, nie korzystam.
Nie, jeszcze nie skorzystał.
Nie, nie. Ona dojrzewa. Ona po prostu musi dojść do siebie, zyskać mocy magicznych.
Filip jeszcze to w sobie trzyma. Ja wierzę w to, że będzie taki dzień, że ja wrócę i będzie tak pięknie posprzątane w domu.
Nie gadaj, na Wigilię posprzątałem.
Mm.
A? A?
Ja sp- A nie, rzeczywiście.
A? Na Wigilię posprzątałem.
Nie zostawiłeś śmieci w domu.
Ha! Cały.
I będzie o tym mówił do końca życia.
Dokładnie.
Filip Chajzer był już wcześniej żonaty. Miał również syna, który półtora roku temu w wieku dziewięciu lat zginął w wypadku samochodowym. Dziennikarz musiał wówczas uporać się nie tylko z bólem po stracie dziecka, ale także z naporem tabloidów.
Fotoreporterzy tych gazet Stali na każdym rogu tego bloku, tutaj dookoła, rozstawieni w samochodach i czekali, aż pojawię się na zewnątrz, żeby zrobić mi zdjęcie, napisać o mnie, a to był najgorszy czas mojego życia. Najgorszy. I tym szczurom, tym ostatnim hienom, tym sk***nom nigdy tego nie wybaczę. To, z czym ja się wtedy musiałem zmierzyć sam ze sobą i to, co oni jeszcze mi w tym czasie dołożyli. Tego się nie da opisać. Stary, naprawdę, to się nie mieści w głowie.
Przetrwać najtrudniejsze chwile pomogli najbliżsi oraz ksiądz Paweł Dobrzyński, prowadzący hospicjum dla dzieci Promyczek w Otwocku. Z kolei Filip zaangażował się w pomoc hospicjum. W ubiegłym roku zebrał ponad pięćset tysięcy złotych. Teraz realizuje spot do zbiórki jednego procenta.
Jak długo ty się podnosiłeś po stracie syna?
Ja się nie podniosłem do dzisiaj i, i to też nie jest tak, że chciałem o tym gadać przed kamerą, wiesz, bo, bo jak nie poukładałeś czegoś w swojej głowie, to tym bardziej wydaje mi się, że nie powinienem tego robić w takiej sytuacji. Ja mam bardzo dużo zajęć, mam bardzo dużo na głowie. Specjalnie sobie te wszystkie zajęcia wkładam, żeby ich było jak najwięcej. Żeby ta moja doba była wypełniona od świtu do bardzo późnej nocy. Dłuższa chwila bez tej pracy, bez tego całego natłoku, pędu, bez tego zapełnionego kalendarza, e, jeszcze nie powoduje niczego dobrego, tak, w mojej głowie.
Trzy, dwa, jeden, ogień! trzydzieści sekund, pełny gaz! Teraz musisz pokazać swój charakter. Że nie jesteś miękką parówką. No, ciśnij! Mocniej!
Nie jestem!
Tak! <laughs> Mocniej! Na początku jak zaczął Filip, to naprawdę było trudno. No teraz już jest dużo, dużo lepiej. Fizycznie jest dużo sprawniejszy niż był wcześniej. No i mentalnie się zmienił, jest silniejszym gościem po prostu teraz.
Ja mam ten problem, że a, ja uwielbiam jeść, a poza tym lubię też wódkę, co jest w ogóle zgubne.
Więc to taki polski zwyczaj.
Znaczy nie, nie żeby jakoś tak nałogowo czy coś, nie? Tylko tak do smaku, do śledzia.
A dostałeś propozycję nie do odrzucenia, że albo schudniesz, albo dziękujemy panu, czy...
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Wiesz, to, to już było dla siebie, bo jak próbowałem na przykład zawiązać sobie sznurowadło i się schylałem, to już czułem, że wiesz, to jest coś, co mi przeszkadza i to już był ten moment, że albo się weźmiesz za siebie, albo przepadniesz. I, i się wziąłem.
Łokcie blisko ciała i góra, podskok, tak. Łokcie blisko ciała, tak. Jedziesz, dobrze, o to chodzi. To jest nasz prosiaczek na początku.
Jak się zgłosił do ciebie, tak?
Idź w cholerę.
Tak wyglądał?
Tak, prosiaczek, teraz mali giganci. Tutaj już był ziemniaczek, nie prosiaczek. Mały ziemniaczek. A teraz jest gwiazda T V N-u.
Kolejnym zawodowym wyzwaniem była propozycja poprowadzenia show Mali Giganci. Właśnie zakończyły się nagrania odcinków trzeciej edycji programu.
Dziękuję ci, Natalko.
Ja też.
To ja dziękuję. A ty nie pokazuj mnie, bo pan reżyser jest trochę ważniejszy tutaj.
Lepiej go reżyserować czy puszczać na żywioł?
Na żywioł. Ma przede wszystkim znakomity kontakt z dzieciakami, ma refleks, jest błyskotliwy. Ma fajne pomysły, bo prowadzący musi mieć pomysły na siebie, bo jak y, my mu wszystko wymyślimy, to, to on będzie coś odgrywał. A przecież to nie chodzi o to, żeby on odgrywał, tylko żeby był.
I Filip Chajzer!
Mały Filip w czym był gigantem?
Mały Filip był gigantem w byciu bardzo niegrzecznym dzieckiem. No, Starzy byli cały czas wzywani, wiesz, do szkoły, że ja coś znowu nabroiłem.
Tylko?
No tak. No tak było, no, co zrobić?
Próbował rzeczy, których nie znał. Był dosyć odważnym dzieckiem. No momentami kończyło się to źle, bo na tej odwadze stracił <laughs> kawałek zęba, przednie zęby i to była w ogóle e, trochę moja wina też, przyznam, okej, bo ja go uczyłem jeździć, e, pokazywałem mu, jak to się fachowo robi, e, że tacy dobrzy zawodnicy, dobrzy łyżwiarze. On potem powtórzył to na rolkach, trzymają jadąc e, ręce z tyłu. Schował sobie ręce w kieszenie tylne, po czym trafił na jakąś przeszkodę, no i wyhamował zębami na chodniku. Część zębów poszła.
Popularność przekłada się na pieniądze. Filip Chajzer nie tylko bierze udział w reklamach, prowadzi imprezy, ale postanowił też spróbować sił w biznesie. Jest współudziałowcem salonu fryzjerskiego dla dzieci i promuje własną markę ubrań.
Co się stało, że Filip Chajzer stał się częścią świata mody?
Nie, to nie tak.
No przecież twoje felietony na temat blogerów modowych i tego świata, no, świadczyły o czymś zupełnie innym.
No tak, no to... Oj, przepraszam cię bardzo, przepraszam, Beli. No od tego... Od tego się wszystko zaczęło, bo dzięki temu materiałowi imię Filip przebiło się poza nazwiskiem Chajzer.
Wypłynęło.
Felieton, w którym Filip ośmieszył świat blogerów modowych, jest jednym z jego najbardziej zapamiętanych materiałów.
Teraz będzie pokaz Hansa Klossa?
E, nie. Jakiejś polskiej projektantki, ale wie pan co, nie jestem pewna.
A Kloss kiedy będzie?
Jutro chyba.
Karel Gott. Co myślisz?
Myślę, że jest świetny, idzie w bardzo dobrym kierunku.
A Hannawald?
E, Hannawald nie jest, to, totalnie nie jest w moim stylu.
A jak teraz oceniasz i patrzysz na świat mody? Jako taki.
Tak samo jak wtedy. Dokładnie tak samo.
Tak samo jak
Dokładnie tak samo. Znaczy na świat mody, ścianek, czerwonych dywanów. Dokładnie tak samo.
Masz już jakiś pomysł na siebie, albo wiesz, w którą stronę chciałbyś pójść.
Marzy mi się coś już może autorskiego? Coś wieczorem? Może trochę na żywo? Zobaczymy.